Cześć i czołem wszystkim jeszcze kurwa raz. Z jakiegoś powodu, tak jak mówiłem, audio z gry się nie zgrało podczas renderowania, tak wszystko było fajnie, więc postanowiłem, że nagram to jeszcze raz i po prostu to bardziej skrócę. Po prostu przeskoczymy do parę odcinków do przodu i tyle. Nowa gra, normalne, zacznijmy tak. No dobra. Pamiętam, co miałem robić. Chyba tutaj nic nie ma. Te drzwi. Takie jeszcze są urok nagrywania. Czasami trzeba to zrobić kilka razy. Nie wiem, dlaczego się tam to zjebało. Ale postaram się teraz zrobić to lepiej, bez zjebania i tym razem sprawdzę, czy wszystko się udało. Jeżeli tak, to ten odcinek zostanie udostępniony. Nie zdziwcie się, jak będę skracał teraz trochę więcej. Tak. Uuu. Najgorsze jest to, że teraz już przeszedłem i wiem, co się stanie do momentu chyba z potworem, wodnym potworem. Więc nie spodziewajcie się. <laughs> Ale mam zamiar trochę podpierdalać. Rzeczy, których nie powinienem zrobić. To będzie... O, to się... Światełka. Światełko. I chyba sobie odpuszczę. Ja pierdolę! <coughs> Ja zapowiadam, jak się mam ruszać podczas tego, gdy on upada i walałem się w ścianę. Chyba sobie odpuszczę notki. Myślę, że większość z was już zna Amnezję, tak. Aczkolwiek po prostu zostawię do odczytania. Nie wiem jeszcze, zobaczymy. Dobra, jademy. Koksa. Wiatr. I tym razem będę bardziej ostrożny z krzesiwami, światłem i wszystkim innym. O, drzwi. A, potworki. Znaczy, Jezu. W sumie, co to jest? Co to jest? Cały czas się zastanawiam, czy to są jakieś niby do karaluchy, larwy, chuj wie co. Latarnia. Znaczy lampa. Krzesiwo. Opa.
Możecie pomyśleć, że to jest jak speedrun.
19th of August, 1839.
Oczywiście to.
I wish I could ask how much you remember. God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will redeem us both, Daniel.
Ja mogę to skrócić? O kurwa.
Descended.
Tyle lat żyję i nie wiedziałem, że mogę skracać notki. Czytane. No dobra. <clears throat> Jak będziecie chcieli, to możecie sobie po prostu zapauzować.
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have.
Jasno.
Is it connected to the... What did you call it?
Lek.
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
No, co miałem znaleźć, to znalazłem. A, kliknę. Tak, na razie wszystko jest udawane. Może się, że później nie będzie. O, ale nie pamiętam. Czy miałem pójść tutaj? Ja pójdę tutaj. Uuu, zamek jest zły. Uuu. <laughs> Dobra, już. To mi nie warcz, okej? Przepraszam. Chyba był potwór, tak. Ej, chcesz buteleczkę? Chcesz buteleczkę? Buteleczka? Buteleczka? Nie. Nie chcesz. Coś tam zdobyć. Żeby
So there should be more cuprite. Let me see, let me see. And one part aquafortis.
było. A, że mam złapać to, to, tamto. Coś tam wyje. Dobra, to było teraz na górze czy na dole?
No tak naprawdę. A, muszę się tu. Zastanawiam się, czy ja muszę w ogóle iść na górę. <clears throat> Może wam się wydaje, że teraz jestem chory, bo jestem chory. Kaszlę, kicham, marczę. Po prostu cała radość. To chyba było krzesiwo. No, ponieś to. Dobry Danielek, dobry Danielek. Tam dole nic nie było. Archiwa. Dzień dobry, archiwa. Ta gra nie jest tak naprawdę straszna jak kiedyś. Tylko zawsze łapią mnie te dziwne dźwięki.
16th of May, 1839. The unflinching Afro. Later that evening, we uncovered a... Tomorrow, I shall lead the men into the...
To jest dźwięk Beaty. Chyba w poprzednim filmie mówiłem, że gra się aż tak nie zestarzała. Znaczy wiadomo, taka piękna też nie.
17th of May, 1839. Today, I took some men and ventured the crudely carved passage. I was trapped.
O, był więziony, o nie. Życie temu entuzjazm. Patrzcie, chory, jestem chory. <coughs> Właśnie. Nie dlatego. O, książka. Właściwie to brak entuzjazmu, ale niestety no już tą część przeszedłem. I już prawie znam na pamięć. No niestety tak trochę słabo. Już nie jedź. Nigdy nie wiem, co to jest. Tutaj jakaś not. Nie not.
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
We're just buying time anyway. Let's do what we can.
There isn't much to be done about the wards. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there. Let's get the servants working on it.
Nie bot.
17th of May, 1839. After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light.
No, i to jest moment, w którym idę. Do ciebie w stronę światła.
Waiting for me.
<coughs> Dobrze, dobrze, że nie to śpiewa.
Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light.
Przepraszam za kaszlenie.
I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry. The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic.